Ech, pewnie w tym miejscu jest słaby zasięg. Mam nadzieję, że sobie radzi.
Bingo! Znalazłem kuchnię. No i oczywiście zamknięte.
Sam, zobacz. Może jej użyjemy, znajdziemy okno i wejdziemy do kuchni.
Dobry pomysł. Podsadzę cię, a ty się zajmij drabiną. W porządku?
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Nie tak brutalnie, Sam.
Oj tam. Ocknie się bez gaci z bólem głowy. Nie on pierwszy, co nie?
<laughs> Tak.
No, mamy już swojego. Teraz ty.
Dobra. Okej, chodźmy odciąć ten prąd.